Za nami pierwsze mecze pierwszej rundy eliminacji Ligi Europy. No, Cracovia 1-1, Legia 0-0. Czyli możemy powiedzieć, że tydzień remisowy i można czuć bardzo duży niedosyt. Oglądając mecz Legii, chyba najsłabszy mecz, jaki w życiu widziałem w europejskich pucharach. Nawet te przegrane, nie wiem, Wisły z Lewadią, czy chociażby no inne porażki, już nawet nie pamiętam z tego wszystkiego, no nie były tak słabe jak ten mecz z drugim zespołem Ligi Gibraltarskiej. No cóż, życzymy sobie, aby jednak ta forma wzrosła, bo tak daleko się nie zajedzie, a chyba jako kibice mamy już dość jakiejkolwiek kompromitacji z amatorskimi drużynami w europejskich pucharach. Cracovia, korzystny wynik 1-1, Legia 0-0 na wyjeździe. Będzie trzeba postarać się u siebie, aby właśnie tego nie zepsuć. Legia strzeliła dwie bramki ze spalonego oczywiście, dlatego wynik bezbramkowy. Ale nie rozumiem, dlaczego pod koniec meczu jedni ruszyli do ataku, a inni stopowali. Obrońcy, no nie wiem, w pewnym momencie nawet i prawie nie było, że zawodnik Gibraltaru szedł sam na sam z Majeckim, na szczęście był spalony. Albo w 92 minuta Remi podaje do Wieteski i w ogóle mu za plecy. I znów strata czasu. Carlitos, który wychodził z akcją, nagle kładzie się w polu karnym, też nie wiem dlaczego. A mógł przecież jakąś akcję wypracować, zresztą po lewej stronie chyba Nowikowa zbieg. Można było mu podać. Gwila, bardzo słaby mecz, nie wiem dlaczego w ogóle wykonuje stałe fragmenty. Może 1-2 góra mu wyszedł, nic poza tym. Może jest to po prostu przepracowanie na treningach, brakuje świeżości, bo w sparingach jednak wyglądało to lepiej. Mecz niestety na niskim poziomie. Nawet nie wiem, czy na Ligę Europy by się łapał, chyba w trzeciej lidze, nawet w grupie trzeciej lepiej Stal Brzeg grała swoje mecze, jak oglądaliśmy z księdzem Krzysztofem. Cóż powiedzieć, był to tak naprawdę antyfutbol, ale mam nadzieję, że piłkarze włożyli wiele serca w ten mecz, że chcieli wygrać, po prostu się nie udało. Szkoda też straconych punktów do rankingu, no ale cóż, z nadziejami na lepsze wyniki. Dobrej nocy z Panem Bogiem.